Radio Fiat. Posłuchasz, polubisz. dziewięćdziesiąt cztery i siedem F M.
dziesięć minut po godzinie dziewiątej to środowy poranek Radia Fiat w środę popielcową. Proszę Państwa, dzisiaj nie do końca mówić będziemy o Wielkim Poście, choć pewnie takie tematy wielkopostne też w naszej rozmowie się pojawią, ale będziemy mówić o Dniu Kobiet, który przed nami w najbliższą sobotę po raz osiemnasty na Jasnej Górze Święto Kobiet u Najpiękniejszej z Niewiast. A ze mną w studiu dzisiaj Izabela Tyras, przewodnicząca Katolickiego Stowarzyszenia Civitas Christiana. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, witam Państwa serdecznie.
Witam Cię, Izo, bardzo serdecznie. Pamiętasz początki, bo to już osiemnaste spotkanie u Najpiękniejszej z Niewiast. Jak to się zaczęło?
No, zaczęło się oczywiście z wielkiej miłości do Matki Bożej, która jest rzeczywiście najpiękniejszą z nas i, i tą, która pokazuje drogę. Moja obecność stała na Jasnej Górze wzbudziła po prostu we mnie takie pragnienie, żeby tego dnia ósmego marca wprost stworzyć coś, co by było alternatywą dla takiego świeckiego obchodzenia tego, tego dnia i w ogóle spojrzenia na kobietę. Chcieliśmy zaproponować, to jeszcze były inne czasy, także w Kościele w dwa tysiące siódmym roku, kiedy rozpoczynaliśmy osiemnaście lat temu właśnie to spotkanie. I takie było pragnienie, żeby pokazać rzeczywistą rolę, to jak Kościół także widzi kobietę, jej rolę w społeczeństwie, w narodzie, w Kościele także. Dzisiaj już zupełnie inaczej widzimy, jak postrzega sam papież, mianuje na najwyższe stanowiska także w Kościele, w Watykanie kobiety, ale nie o stanowiska oczywiście tu chodzi, tylko chodzi o to spojrzenie takie chrześcijańskie, takie równoprawne na tą rolę kobiety także w społeczeństwie, w Kościele i ukazanie też jej piękna. Nie tylko y, słyszenie o tym, jak ważne jest to ciało, ten wygląd zewnętrzny i jak należy przeżywać ósmego marca, który kojarzy nam się ciągle z komunistycznym tym spojrzeniem, z ofiarowaniem kobietom rajstop i goździków, tak jak to bywało wcześniej, ale chcieliśmy pokazać właśnie to, tą głębię kobiety.
Mhm.
Ona się oczywiście najpiękniej realizuje w rodzinie, kiedy jest matką, żoną przede wszystkim. To jest takie najpiękniejsza, najpiękniejsza rola kobiety życiowa, ale także przecież jest to macierzyństwo duchowe i tak dalej. I chcieliśmy po prostu zwrócić uwagę na tę postawę kobiety i no, przypomnieć, że to Maryja jest naszym wzorem, tą, która tę rolę wypełniła najpiękniej, najlepiej, wskazując nam na Chrystusa i która jest obecna na Jasnej Górze. I o tej roli Matki Bożej chcieliśmy przypomnieć, no ale to nie była żadna nowość, bo przecież kobiety pielgrzymowały także w dużych grupach na Jasną Górę. Warto przypomnieć rok tysiąc dziewięćset dwudziesty szósty, kiedy dziękowały za cud nad Wisłą i kiedy złożyły Maryi berło i jabłko, obierając ją na królową naszej ojczyzny, potwierdzając ten wybór króla Jana Kazimierza, ale także z najnowszej historii rok osiemdziesiąty drugi, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty drugi. Może to już nie jest ta najnowsza historia, bo czas bardzo szybko płynie, ale w osiemdziesiątym drugim roku, kiedy przybyły w takiej dużej grupie na Jasną, na Jasną Górę i dokonały tego szczególnego zawierzenia, to było sześćsetlecie Jasnej Góry i wtedy ofiarowały Matce Bożej taki niezwykły dar, kielich życia i przemiany. To taki piękny, duży kielich. On jest zawsze na tę okoliczność ósmego marca wystawiany na Jasnej Górze. Na co dzień znajduje się w skarbcu, ale nie o wystawienie jego chodzi, tylko właśnie w tym kielichu odprawiana jest msza święta, która stanowi najważniejszy punkt obchodów na Jasnej Górze Święta Kobiet. I ten kielich ma taką niezwykłą wymowę, bo on był wtedy znakiem moralnego zwycięstwa narodu i symbolem obrony życia, co wtedy było bardzo ważnym i ważkim tematem, bardzo. No a dzisiaj widzimy, jak ta historia się powtarza i jak obrona życia od poczęcia do naturalnej śmierci jest konieczna wręcz i jak trzeba bardzo o to się modlić. W tym kielichu, ten kielich ozdobiony jest czterema postaciami kobiet wspaniałych, niezwykłych. Świętej Jadwigi Śląskiej, która, przypomnijmy, urodziła sześcioro dzieci i przeżyła pięciorga z nich śmierć. To było też dla matki, no trudno sobie wyobrazić większe cierpienie jak śmierć swojego dziecka. Tam jest także święta Jadwiga Królowa, no to oczywiście taka, no, przykład władcy, że tak powiem, króla, który pojął rządzenie, że to jest przede wszystkim służba i obowiązek. I o tym też szczególnie w tym roku będziemy przypominać. No i jest także święta Teresa Leduchowska, która swoje życie poświęciła pracy misyjnej i jest także oczywiście niezwykła Stanisława Leszczyńska, położna z Oświęcimia, która w obozie odebrała ponad trzy tysiące porodów i uratowała no, tysiące dzieci. Więc będziemy także do tych postaci obecnych na tym kielichu przypominać. Po prostu bardzo dziękuję też ojcom Paulinom za to, że wyciągają ze skarbca ten kielich i że w nim właśnie może być sprawowana ta Eucharystia. Też dla przypomnienia tej ciągłości zdarzeń jasnogórskich, tego, że my tą, tym spotkaniem nawiązujemy także do historycznych momentów, do pielgrzymek wielkich kobiet polskich, które były zawsze i są, mam nadzieję, i tak pozostanie wierne Matce Bożej.
Mhm. Są jeszcze pielgrzymki takich kobiet odważnych, jak więźniarek z Ravensbrück na przykład przed laty, czy Amazonek.
Tak.
To wszystko wiąże się oczywiście z tą odwagą kobiet i z pokazaniem, jak kobiety przychodzą, z jakimi intencjami, z jakimi um, prośbami przychodzą do Matki Bożej. osiemnaste Święto Kobiet u najpiękniejszej z niewiast w najbliższą sobotę. Zaczynamy o siedemnastej oczywiście mszą świętą. Będzie ksiądz biskup Andrzej.
Tak, Andrzej Przybylski tak zawsze nam towarzyszy od początku tych spotkań biskup pomocniczy archidiecezji częstochowskiej lub też jest z nami były Paulin, znaczy Paulin, ale biskup obecnie Łukasz Buzun, ale w tym roku biskup Andrzej Przybylski.
Mhm. Zaczynamy mszą świętą o godzinie siedemnastej i w tym roku ta osiemnasta pielgrzymka, czy osiemnaste Święto Kobiet u Najpiękniejszej z Niewiast też Izo tradycyjnie będzie miało taki wydźwięk, wyraz patriotyczny, związany też z nauczaniem prymasa tysiąclecia.
Tak, może nie jak zawsze, bo co roku staramy się inne tematy, że tak powiem, tych okolicznościowych spotkań realizować, ale w tym roku przyszło nam na myśl to, byśmy nawiązali w jakiś sposób do tysiącletniej koronacji pierwszego króla Polski, bo w tym roku przypada ta rocznica, przypada także tragiczna rocznica osiemdziesiąta piąta zbrodni rosyjskiej dokonanej w Katyniu, Miednoje, Charkowie i tak dalej.
Mhm.
Poza tym mamy wybory prezydenckie, bardzo ważne dla naszej ojczyzny, bo one też będą w dużej części decydować o przyszłości naszego kraju, jaką drogą Polska podąży, czy pozostanie wierna sakramentowi Chrztu Świętego, który Mieszko złożył w Gnieźnie, no i potem tym wartościom, do których nawiązywał także pierwszy król Polski. Więc chcemy mówić podczas tego spotkania okolicznościowego o tym, jak wychowywać do patriotyzmu, jak wychowywać patriotycznie, jak pojmować w ogóle patriotyzm i jak troszczyć się o dobro wspólne. Czy rzeczywiście patriotyzm to w nawiązaniu do słów patrona Katolickiego Stowarzyszenia Civitas Christiana, które reprezentuje kardynała błogosławionego Stefana Wyszyńskiego, który mówił, że sztuką jest umierać dla ojczyzny i często łatwiej nam zdecydować, by wziąć broń w rękę i pójść na pole walki, ale o wiele trudniej, największą właściwie sztuką jest dobrze dla niej żyć. I chcemy nawiązać do tych słów i przypomnieć także jego takie motto, które udało mi się w książce Miłość i Sprawiedliwość społeczna odnaleźć, że trzeba ożywić w każdym obywatelu potrzebę żywego związku ze swoim narodem, z własnym państwem, z Kościołem. I do tych słów chcemy nawiązywać poprzez spotkania z naszymi gośćmi. Będzie z nami pani Magdalena Tchórz z Instytutu Prymasa Wyszyńskiego. To bardzo ciekawa kobieta, która piętnaście lat pracowała w korporacji, więc doświadczyła tego zmagania się z codziennością, a potem zdecydowała pójść do Instytutu Świeckiego, by oddać swoje życie Panu Bogu, ale też pracować, służyć w świecie. I ona będzie mówiła o tym, jak co znaczy pracować, dla, by służyć ojczyźnie. My często tego też tak nie pojmujemy, nie rozumiemy, że praca ma także ten wymiar właśnie patriotyczny. I jak do tego podejść, jak podejść do, odpowiedzialnie do tych zadań, które wykonujemy na co dzień. Myślę, że to jest bardzo ważne też, żebyśmy sobie to uświadomili, wtedy może jeszcze lepiej będziemy pracować nad sobą, by właśnie podjąć te codzienne nasze obowiązki. Mówić będziemy także właśnie o tym, jak wychować do patriotyzmu. To z kolei ten temat podejmie Marta Karpińska, która jest redaktorem naczelnym kwartalnika wydawanego przez nasze stowarzyszenie, więc kwartalnika Civitas Christiana. No a jakby pokazaniem tego, w czym dzisiaj wyraża się patriotyzm, także ten współczesny, będzie występ Młodzieżowej Orkiestry Dętej z Dąbrowy Zielonej. Ta orkie- to orkiestra młodzieżowa, około trzydziestu czy czterdziestu osób podejmujących to wielkie dziedzictwo też swoich dziadków, swoich ojców, pokazującej, pokazującej, jak można dziś ten patriotyzm tak praktycznie realizować poprzez udział w różnych uroczystościach, uświetnienie ich grą na takim instrumencie, no i też budowanie tej lokalnej wspólnoty, bo przecież taka orkiestra spotyka się w domu kultury, ci młodzi ludzie ze sobą przebywają, rozmawiają, mają wspólne wyjazdy, więc budują tą lokalną społeczność i to jest bardzo ważne dzisiaj, żebyśmy zwłaszcza właśnie młodym pokazali inną drogę spędzania wolnego czasu, ale także właśnie budowania tych więzi lokalnych, by oni pozostawali w tych miastach naszych, by tutaj się mogli realizować i też by mieli takie poczucie przynależności do tej małej ojczyzny, którą jest właśnie ta gmina, to miasto, ta wieś, gdzie mieszkają. Więc tak będzie przedstawiał się program. Oczywiście zapraszamy na to spotkanie nie tylko kobiety, niewiasty, tak, bo my najpiękniej się realizujemy, dlatego bardzo ucieszyłam się, że pan redaktor jest z drugiej strony mężczyzna, bo my się najpiękniej realizujemy u, u boku naszych mężów, u boku mężczyzn i możemy realizować dobrze swoje powołanie także do wychowania, do patriotyzmu, także do tego, by miłować ojczyznę i wyrażać to w sposób zewnętrzny, u boku właśnie mężczyzn, razem w rodzinie możemy to, to zrealizować, więc to jest dla nas bardzo ważne i dlatego bardzo serdecznie zapraszam również mężczyzn i wszystkich, którzy no, pragną tego dnia zjednoczyć się i na wspólnej modlitwie, oczywiście głównie za kobiety, <laughs> ale nie tylko, bo za nasze rodziny i też w trosce o obronę życia od poczęcia do naturalnej śmierci, więc bardzo serdecznie zapraszamy.
No właśnie, no właśnie. Mhm.
Oczywiście dodam tylko, że nie zabraknie również, jak zwykle, niespodzianek dla kobiet, szczególnie, no bo to nasze święto.
Będą rzecz jasna.
No myślę, że takie...
Nie rajstopy i nie goździki. <laughs>
Tak, tak, nie rajstopy i nie goździki, ale myślę, że takie rodzinne wyjście na Jasną Górę, na to spotkanie też by było mile widziane.
Chociaż goździki bardzo ładne kwiatki. Bardzo mile i bardzo do tego zapraszam też, żeby podziwiać młodych artystów, usłyszeć ich w ich wykonaniach muzycznych. Myślę, że, że będzie to dobrze spędzony czas i także ubogacający nasze wnętrze. Kiedy pan redaktor powiedział o, o, o czasie Wielkiego Postu, dziś Środa Popielcowa, to myślę, że warto też karmić się w tym czasie może szczególniej, albo y, może zaplanować sobie właśnie tak, żeby pogłębić także tego ducha, by modlitwa jest oczywiście najważniejsza i to rozeznanie duchowe, które mamy, ale tak, żeby uzbroić się w pewne argumenty, by mieć wiedzę po prostu, jak, co możemy realizować i w jaki sposób też i kształtować młode pokolenie, siebie kształtować, jakie wymagania sobie stawiać w pracy. Nie tylko pracodawcy przecież mają swoje obowiązki, my także względem pracodawcy i względem ojczyzny. To jest nasz obowiązek też codzienne, wytrwałe budowanie ojczyzny poprzez na przykład naszą pracę zawodową. To jest też bardzo ważne. Myślę, że szczególnie ważne dzisiaj, kiedy wielu z nas ma takie poczucie, że moja praca jest trochę może bezsensowna, jeszcze mało zarabiam, więc no tak naprawdę to idę do tej pracy z taką niechęcią i nie chce mi się po prostu pracować. Warto sobie uświadomić, czemu praca służy też, że to nie tylko.
No warto, myślę sobie, uświadomić potrzebę pracy dla takiego wspólnego dobra, a może warto też sobie uświadomić, że y, młodzież nie tylko powinna mieć na uwadze to, że jesteśmy Europejczykami już od pewnego czasu, ale przede wszystkim jesteśmy Polakami, to w pierwszej kolejności, a dopiero później jesteśmy wspólnotą europejską. To może tak
No tak, to, bardzo, to jest rzeczywiście bardzo ważne i trzeba o tym przypominać i myślę, że to Święto Kobiet u Najpiękniejszej z Niewiast w tym roku będzie właśnie taką okazją.
po raz osiemnasty, przypomnę, siedemnasta msza święta w Kaplicy Matki Bożej, yy, ksiądz biskup Andrzej Przybylski yy, i o osiemnastej piętnaście w sali papieskiej, rozumiem, tak jak co roku.
Tak jest i wstęp wolny. Bardzo dziękuję Radiu Fiat za patronat medialny, za to, że też nam towarzyszycie w tej drodze świętowania kobiet i bardzo wszystkich zapraszam. Oczywiście nie ma żadnych opłat, wstęp jest wolny. Bardzo serdecznie zapraszamy.
Zapraszamy. Naszym gościem dzisiaj była Izabela Tyras, przewodnicząca Katolickiego Stowarzyszenia Civitas Christiana. Bardzo dziękuję za wizytę w Częstochowie.
W Częstochowie dodam tylko. Dziękuję bardzo.